Przy herbacie o prepersach. <laughs> Jakbyśmy mieli yerbę, to byłoby o skarbach. Cześć, witajcie na kanale Postapokaliptycznie PRZEZ ŚWIAT. Ja jestem Morden i dzisiaj chciałem z wami porozmawiać o tym, kim jest prawdziwy preppers. <laughs> Do tematu tego skłoniła mnie cała masa komentarzy, która zdarzyła się pod filmem ze szczepieniami i powiem wam, że film ma połowę łapek w górę, połowę w dół, rekordowej ilości łapek i prawie siedemset komentarzy, co też jest generalnie rekordem. Żaden z moich filmów nie miał tyle komentarzy. I dowiedziałem się z nich bardzo ciekawych rzeczy. W ogóle prawdziwy preppers to jest Lechita i Słowianin, nie wiem czy wiecie.
Jestem Słowianinem, jestem Lechitą,
Jest też chrześcijaninem i dzieckiem Boga.
ale przede wszystkim jestem dzieckiem Boga.
<laughs> Tak się zastanawiam, czy na przykład gej może być preppersem prawdziwym, czy nieprawdziwym.
I druga prawda, przez, ukrywana przez wszystkich, Słowianie są dziećmi słońca.
Tęczowy preppers. Ciekawe, nie mamy takiego kanału. Żarty na bok, ja nic do tego nie mam. Uważam, że preppersem może być każdy. Myślę, że jest to zasługa pana Adolfa Kudlińskiego, któremu bycia preppersem odmówić nie można. Ale zdanie takie, że pan Adolf Kudliński jest wzorem preppersa, jest nieprawdziwe. Możemy powiedzieć, pan Adolf Kudliński był wzorem preppersa dla mnie. W tym momencie jest to prawdziwe. Dla osób, które oczywiście się tak utożsamiają. Dla kogoś ktoś może powiedzieć, Krzysztof Lis do Małego Survivalu jest dla mnie wzorem nowoczesnego preppersa. I to też będzie prawda. Krzysztof Lis się zaszczepił. Czy jest Słowianinem, to nie wiem, trzeba by go spytać. Oczywiście ulubione komentarze moje pod tym filmem to są te, które pytają, ile zarobiłem na szczepieniu. Mogę wam pokazać, ile zarobiłem. Nieco ponad osiem dych, jak odliczę podatek. Szaleństwo, mogę już po prostu przechodzić na wcześniejszą emeryturę. Macie zamiar napisać w, w komentarzu, tak, sprzedałeś się, yy, za pieniądze promujesz szczepienia. Proszę napiszcie, gdzie się trzeba zgłosić, do ministerstwa, czy może jest jakaś specjalna yy, marketingowa yy, firma, która się tym zajmuje, tak żeby dostać pieniądze, żebym mógł znów nagrać film, że się zaszczepiłem trzecią, czwartą, piątą, siedemnastą dawką. Chętnie przygarnę takie pieniądze. To są wszystko takie grząskie tematy tak naprawdę, bo yy, nasze społeczeństwo jest na tyle spolaryzowane, że jak ktoś nie jest z nami, to jest przeciwko nam. I w tych komentarzach mogliśmy się dowiedzieć, że prawdziwy preppers w życiu by się nie zaszczepił. Co dla mnie też jest kompletną bzdurą. Napisał to, nie pamiętam, wkleję wam ten komentarz. Mm. Nie zaszczepiłby się, bo prawdziwy preppers musi walczyć z systemem. Co generalnie też jest moim zdaniem bzdurą. Bardziej wydaje mi się, że preppers powinien płynąć z prądem niż pod prąd. Gdzieś tam tego prądu unikać, ale na pewno nie walczyć, nie budować tam i nie przeciwstawiać się jawnie. Tak naprawdę takie działania w różnych sytuacjach po prostu prowadzą do zmniejszenia swojego bezpieczeństwa. A preppers po pierwsze powinien przetrwać.
A nie powinien walczyć. Zresztą część osób podejrzewam, że w sytuacji na przykład wojennej ze swoim plecakiem ucieczkowym nie uciekałaby do miejsca ewakuacji, tylko poszłaby do lasu, żeby organizować jakąś partyzantkę przeciwko Rosjanom i walczyć tam zbrojnie. No moim zdaniem bez sensu, to w ogóle nie ma nic wspólnego z preppingiem. Może z patriotyzmem, może właśnie z, ze słowiaństwem. Nie ma to nic wspólnego z preppersem. Nie wiem, jak wy sądzicie. Zaraz na pewno napiszecie, że prawdziwy preppers nie poddaje się władzy, walczy z nią. To jest jakaś wierutna bzdura w ogóle. Weźmy sobie taką sytuację, że jakiś obcokrajowiec, Niemiec, Francuz, Amerykanin, yy, przeprowadza się do Polski, żyje tutaj, będzie mieszkał tu, nie wiem, dziesięć lat i robi sobie zapasy, jest preppersem. Czy jest preppersem? Czy prawdziwym preppersem? No nie, bo nie jest Słowianinem. No i dał się zaszczepić jeszcze w Stanach. Jakaś bzdura w ogóle to jest w ogóle z tymi szczepieniami, że preppers się nie szczepi. No po prostu rozwala mnie to na pół. <laughs> Preppers się nie szczepi. W ogóle zdziwiło mnie to tak naprawdę a propos tej pandemii, bo pandemia jaka jest, taka jest, można to w różny sposób oceniać, ale podejrzewam, że nawet część osób, które jest przeciw szczepieniom, szcze- zaszczepiona na coś jest. Bo choćby przy urodzeniu mieliśmy jakiś zestaw szczepień, że ich dzieci są na coś zaszczepione. Ktoś mi w tym filmie o szczepionkach powiedział, że teorie spiskowe, reptilian, płaskoziemców i tak dalej wsadzam do jednego worka. Poczytajcie sobie komentarze pod tamtym filmem, wrzucę wam oczywiście link do niego. Poczytajcie sobie, ile prepersów, którzy zarzuca mi to, że nie, są, nie jestem prawdziwym prepersem, pisze różne takie dziwne rzeczy, teorie spiskowe i tak dalej. Do płaskiej ziemi akurat się nie odnoszą, ale można to wyczytać między wierszami. Antyszczepionkowcy, pięć G, w ogóle co się stało z pięć G? Dlaczego temat umarł? Dlaczego nikt nie... Gdzieś tam w Kraśniku były odprawiane jakieś nabożeństwa, kuźwa, na ten, przeciwko zbrodniczych jakichś tych eksperymentom pięć G. Nie ma tego. pięć G już działa, nie działa? Nie wiem. Napiszcie w komentarzach, pewnie wiecie najlepiej, bo przeczytaliście gdzieś na tych wszystkich stronach. Jeżeli chodzi o czytanie, często, gęsto ktoś mi pisze, poczytaj sobie, poczytaj sobie. I to są osoby, które przeczytały gdzieś jeden, dwa artykuły, czytają to na swoich jakichś tam foliarskich portalach, moim zdaniem. Może ktoś mnie poprawić, może ktoś, kto jest anty, czerpie wiedzę naukową z opracowań naukowych i wysnuł takie wnioski. Może tak jest, nie chciałbym wsadzić wszystkich do jednego worka, ale spośród osób, które pisały tam komentarze, bardzo dużo tak do tego podchodzi. Kim jest prawdziwy preppers? Prawdziwy preppers powinien mieć broń czarnoprochową. No ja broń czarnoprochową mam, więc nie wiem, czy jestem prawdziwym preppersem, ale są osoby, które mają broń czarnoprochową, a nie są preppersami. Może są preppersami, ale o tym nie wiedzą, bo mają broń czarnoprochową. No wielotna bzdura, bo ktoś yy, może mieć broń pozwoleniową yy, i coś, o czym się nie mówi. Ktoś może mieć broń niezarejestrowaną, nowoczesną broń na amunicję staloną, zapas amunicji gdzieś schowaną w bezpiecznym miejscu. Są takie osoby, które mogą taką broń posiadać. Też będą preppersami. Oczywiście to jest łamanie prawa i to jest znowu To, o czym mówię, preppers powinien raczej ślizgać się po systemie, płynąć z nurtem, nie wychylać się za bardzo. A jeżeli ktoś chce robić rzeczy nielegalne i uważa, że tak powinien robić prawdziwy preppers, że robić rzeczy nielegalne i ślizgać się po systemie, płynąć pod prąd cały czas, walczyć z tym systemem, moim zdaniem taki człowiek nie jest prawdziwym preppersem. Przykro mi. Wy możecie mieć swoje zdanie, ja mam swoje. Napiszcie mi, yy, czy uważacie, że w ogóle taki prawdziwy, true, ortodoksyjny yy, model preppersa, no i nie tylko preppersa, bushcraftowca, survivalowca, czy takie coś w ogóle istnieje? Czy te pojęcia są raczej płynne i indywidualne? Czy są jakieś ramy, w których postrzegamy, że ktoś jest na przykład preppersem albo survivalowcem? Co wpływa na to, że taka osoba jest? Księga preppersa mówi wyraźnie, jeżeli dałeś się zaszczepić, nie jesteś prawdziwym preppersem. Nie ma takiej księgi, mimo że niektórzy chcieliby mieć, ale czy są jakieś takie ramy, w których jednak trzeba się zmieścić? Moim zdaniem takimi ramami to jest po pierwsze świadomość. Świadomość tego, co się może wydarzyć. Yy, czy są jakieś zagrożenia? Przygotowanie się na te zagrożenia, nie danie się zaszczepić, czy nie danie się zaszczepić, ale właśnie yy, to, czy mamy zapas jedzenia, wody, czy jesteśmy w stanie yy, w jakiś sposób te rzeczy pozyskać, czyni nas preppersami lub nie. Jeżeli mówimy, a jakoś to będzie, tam się nie przygotowuje. Moim zdaniem ktoś, kto mówi, a mam klamkę, po co mi zapasy, taki ze mnie preppers. Pójdę na osiedle i zaraz sobie zdobędę zapasy. Po co ja mam gromadzić, jak inni gromadzą je dzisiaj za mnie? Taka osoba nie jest prawdziwym preppersem, to jest bandyta. Jeżeli chodzi o preppersów, dodam tylko jeszcze tyle, że znam wielu preppersów, poznałem na konwentach, wielu moich znajomych, przyjaciół to preppersi. A z takich osób właśnie, które możecie znać, to jest Dziki Preppers, Krzysiek Lis z domowego survivalu, no i Sławek Nizner, czyli Preppers Poland. To są takie osoby, powiedzmy, medialne, znane, rozpoznawalne w świecie preppersów. Cóż mogę powiedzieć? No każdy z nich jest inny, każdy z nich ma trochę inne podejście i żadnemu z nich nie odmówiłbym bycia preppersem, mimo że na przykład Dziki Preppers jest totalnie antyszczepionkowy. I jak dla mnie w ogóle ten warunek, czy ktoś się zaszczepił, czy nie, w ogóle nawet bym o tym nie pomyślał, czy to definiuje preppersa, czy nie. Napiszcie, jak wy uważacie. Bardzo interesuje mnie wasze zdanie. Oczywiście na pewno będzie tak samo zróżnicowane jak pod filmem ze szczepionką, bo film no, cały czas, cały czas się ogląda, cały czas jest komentowany. Zresztą jak czasem patrzę na komentarze, zresztą część komentarzy, jeżeli używacie wulgaryzmów, to one z automatu wędrują do sprawdzenia. Ja je sprawdzam co jakiś czas, czasem ich nie sprawdzam. Ostatnio sprawdziłem, wpadły dwa, oczywiście ludzie mnie obrażają, ja nie mam z tym problemu. Cóż obchodzi mnie opinia jakiegoś gościa, którego nawet nie znam, więc jeżeli ktoś z moich przyjaciół czy bliskich znajomych powiedziałby mi coś przykrego, że jestem na przykład dwulicowy albo się na mnie zawiódł, to by byłoby przykre, ale jak ktoś mnie wyzwie tak na tych komentarzach, które teraz wam się wyświetlają, no mam to w dupie generalnie, to jest dla mnie nieważne, więc możecie sobie pisać co chcecie, tylko pamiętajcie, że jeżeli napiszecie właśnie wulga- wulgarne komentarze, to one trafiają gdzieś tam do spamu, są filtrowane przez YouTube'a, ja nawet na to nie mam wpływu. Po sześćdziesięciu dniach są usuwane, ja tam czasem zaglądam raz na dwa miesiące, więc część tych komentarzy mi po prostu umknęła, nawet, nawet ich nie widziałem, więc pisaliście nadaremno.
Pozdrawiam ekipę E D C Polska. Jak widzieliście na początku, mam taką fajną lampkę, jest to lampka kempingowa, yy, która też ma funkcję powerbanku. Za jakiś czas zrobię oczywiście film o tej lampce, ale link już znajdziecie teraz. Yy, film o kuchenkach, który kręciłem w bunkrze i film, który teraz nagrywam też, no oczywiście nie cały, nie wszystkie ujęcia, ale w tej chwili jestem oświetlany w zasadzie oprócz tej lampy, która sobie tutaj jest przy tym warsztacie, też tą lampką i no pokażę Wam ją w jakimś najbliższym czasie, zrobię jakąś recenzję, troszkę jej poużywam. Jak na razie świetnie mi się sprawdza do nagrywania. Przy biwakowaniu, przy jakimś takim biesiadowaniu i przy innych sytuacjach myślę, że też się fajnie sprawdzi. Więcej o tej lampce już niebawem. Jakbyście pytali, co to za garaż, to też jest garaż w tym samym miejscu, w którym cały czas, tylko inny garaż. Jest mi tu po prostu łatwiej nagrywać w zimę, bo po prostu jest to garaż, który znajduje się w domu. I jest tu cieplej niż w tym moim blaszaku, więc postanowiłem sobie nagrać tutaj. Tutaj chyba jeszcze filmu nie nagrywałem, więc no taki garaż. Do tamtego garażu na pewno wrócimy. Na razie garaż Ocalałego jest miejscem właśnie tym, w którym się znajdujemy w tej chwili. Dobra, już więcej nie przedłużam. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie wspierać mój kanał, możecie udostępniać ten film, możecie go lajkować, zostawić pierdoły dla zasięgów. Yy, komentarz oczywiście tak samo, to jest rzecz, która gdzieś pomaga rozwijać mi kanał. Yy, filmów teraz będzie więcej. Yy, będą też gadane, mam jeszcze parę tematów do poruszenia, będą jakieś recenzje i będzie coś z roboty. Mam też jakiś prosty patent w zanadrzu, więc coś tam będę nagrywał. W lutym parę rzeczy się pojawi. Dzięki za uwagę i do zobaczenia na szlaku.